Głównym punktem bielsko-bialskich obchodów dziesiątego Ogólnopolskiego Tygodnia Bibliotek było otwarcie dziewiątego maja Bibliosfery, czyli nowych pomieszczeń filii Książnicy Beskidzkiej na osiedlu Złote Łany. Skąd nazwa Bibliosfera?
Bo trzy sfery: sfera książki, sfera informacji i wreszcie bajkosfera. Docelowo również będziemy tutaj realizować nasz nowy projekt tworzenia Centrum Informacji i Edukacji o Republice Czeskiej, o jej kulturze. Tu będziemy odbywać spotkania, prelekcje, wystawy. Chcemy, aby to takie było miejsce spotkań, które przede wszystkim adresujemy i zapraszamy mieszkańców osiedla Złote Łany, ale nie tylko. Formuła funkcjonowania tej placówki bardzo szeroka. Liczymy tutaj na współpracę i ze szkołami, i z klubem B E S, i z różnorodnymi stowarzyszeniami, które tutaj na tym osiedlu funkcjonują.
W pewnym momencie wydawało się, że filia ulegnie likwidacji. Udało się jednak uzyskać konsensus ze spółdzielnią mieszkaniową Złote Łany, która nawet partycypowała w kosztach remontu pomieszczeń, powiedział, witając przybyłych na otwarcie gości, dyrektor książnicy Bogdan Kocurek. Pomieszczenia zostały wyremontowane w systemie gospodarczym, a koszt poniesiony przez Książnicę Beskidzką wyniósł osiem tysięcy złotych. Przenieśmy się na chwilę kilka tygodni wstecz, by zobaczyć, jak przebiegały prace związane z adaptacją pomieszczeń do potrzeb bibliosfery.
Dzięki przeniesieniu filii Książnicy Beskidzkiej na Złotych Łanach uzyskamy dwu, dwukrotnie większą powierzchnię. Dotychczasowy lokal, no nie powiem, był troszeczkę ciasny. Korzystanie z niego przez czytelników było w dużym stopniu ograniczone. Nie mieliśmy po prostu tyle miejsca, ile utrzymaliśmy w tym nowym pomieszczeniu. Dzięki współpracy Spółdzielni Złote Łany oraz dzięki naszym środkom własnym udało się nam stworzyć tutaj no, filię taką, można powiedzieć, modelową, która będzie łączyła w sobie nowoczesne wzornictwo, dużą ilość pomieszczeń. Przestrzeni tutaj mamy około dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, więc jeśli chodzi o <clears throat> filię taką osiedlową, to jest już bardzo dużo.
W trakcie otwarcia filii pracownice Książnicy Beskidzkiej Małgorzata Kozioł i Ewa Troneczek otrzymały złotą odznakę honorową za zasługi dla województwa śląskiego. Odznakę honorową zasłużony dla kultury polskiej, przyznawaną przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego, otrzymał dyrektor Książnicy Beskidzkiej Bogdan Kocurek. Odznakę wręczyli mu prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult oraz dyrektor Biblioteki Śląskiej profesor Jan Malicki. Filia na Złotych Łanach jest w pełni skomputeryzowana. Oferuje książki z zakresu literatury pięknej i popularno-naukowej, także dziecięcej i młodzieżowej. Szczególnym miejscem w nowej placówce jest Bajkosfera, wypożyczalnia dla dzieci, wyposażona w pokój bajek. Na dzieci czeka tu sympatyczny łoś na biegunach, magiczny namiot cyfrowy, tablica do rysowania, gry, puzzle i najróżniejsze zabawki. W nowej siedzibie znajduje się także nowoczesna czytelnia oraz dział informacji o wydarzeniach lokalnych. W najbliższej przyszłości powstanie tu także Centrum Kultury Czeskiej.
Dysponujemy tutaj większą powierzchnią, lepsze warunki przede wszystkim obsługi naszych użytkowników. Wydłużamy także godziny pracy, ponieważ jest to placówka, która także będzie pracowała w każdą sobotę od godziny dziewiątej do piętnastej. Tutaj będą funkcjon- już funkcjonują kluby czytelnicze, także zapraszamy wszystkich do korzystania z naszych usług.
Bibliosfera, czyli nowa siedziba filii na Złotych Łanach, posiada także galerię będącą miejscem prezentacji wystaw artystycznych i literackich. Otwarciu odnowionej biblioteki towarzyszy wystawa pod tytułem Fotografia pod kołdrą malowana, przygotowana przez działającą przy Spółdzielczym Centrum Kultury Best pracownię fotografii Fotobest. To pierwsza z wystaw artystycznych, których ekspozycja będzie zmieniana raz w miesiącu.